Tych cukierków nie wolno dawać dzieciom. Są podobno tak kwaśne, że wykręca mordę na drugą stronę. Black Death. Nazwa nie zachęca. A że ostatnio lubię się nad sobą poznęcać i przydałoby się wyparzyć mi tą niewyparzoną gębę, no to idealnie testujemy. Nie wiem, czy kojarzycie Center Shocki. O, to czarne jaja są. Ale powiem wam taką śmieszną historyjkę. Byliśmy ze starym na rowerach i ja czekałam z rowerami pod Żabką, on poszedł po coś do jedzenia i kupił tego Center Shocka. No ja wkładam do mordy, jak mnie zgięło, jak wydarłam mordę, jakiś typ przechodził i Doradka już podciąga rękawy, on myślał, że mnie bije, chciał interweniować. A ja tak tylko patrzę, takie kwaśne. Ale to jest takie twarde to jest. Nie będę ukrywać, wygląda dość złowieszczo, ale no, po prostu spróbujmy. O, to tylko dotknęło mojego języka. Poczułam się, jakby mnie prąd kopnął. Ale czego się nie robi dla testów? O! O panie! O kur... O! A! Shit! Mam wrażenie, że mi zdrętwiał język. W tutkę się wkręcił. Nie, to jest niejadalne. To jest niejadalne. Pozdrawiam.